Cześć, nazywam się Łukasz Nowacki, jestem szczęśliwym posiadaczem tego stołu LV1. Co prawda ja pracuję na wersji zbudowanej, na podzespołach Wavesa. Jest to to samo, tylko po prostu w modułowej takiej opcji. Pracuję na tym już od prawie 2 lat. Najpierw zacząłem pracować na tej desce z zespołem Lecha Janerki i co mnie przekonało? Przekonało mnie po prostu brzmienie, niesamowita dynamika i możliwości, jakie możemy wykreować tutaj, bazując na wszelkich pluginach Wavesa. Myślę, że to jest jakby podstawa i gabaryt tej konsolety, że i no mało, mało konsolet na tam 2 lata temu jeszcze oferowało takie brzmienie w takich gabarytach i w takiej cenie. W przypadku Lecha Janerki korzystam z tego w zasadzie na każdym koncercie. Nie ma tutaj znaczenia, czy to jest wielka sala, czy malutki evencik jakiś tam dla kilkudziesięciu osób. Tak samo z artystką Kają na małych eventach też wykorzystujemy to ze względu na po prostu na małe miejsca i wtedy się tam to idealnie sprawdza. Spokojnie można tego używać też na stadionie, tutaj nie przeszkadza. Jakość jest naprawdę porównywalna z największymi konsoletami po prostu wiodących marek. Uważam, że tak, że do moich potrzeb 16 faderów jest wystarczające, więc ten gabaryt jest świetny, mobilny. Działanie ekranu, cały surface napisany jest przewygodny. Można sobie go pod siebie zbudować jeszcze, jeśli chodzi o całą customowość, więc uważam, że jest fenomenalne do pracy.